Hej, Jamie, nie chciałbyś przypadkiem mieć dziewczynę? Co, dziewczynę? Miłość? Dlaczego miałbym chcieć tych dziecinnych rzeczy? No dobrze. Hej, siostrzyczko, wreszcie cię odwiedziłam. Barbara, jesteś tutaj. Co? Siostro? Tak się cieszę, że cię widzę. Tak bardzo za tobą tęskniłam, moja dynio, ty mój dziwaku. Nie chcesz mnie przedstawić swojemu przyjacielowi? Hej, jestem Barbara. Hej, usiądź tutaj. Chcesz być moją dziewczyną? A, jak zawsze. Krótkie włosy kontra długie włosy. W końcu możemy pogadać, ale najpierw kolacja. Sama ją zrobiłam. Pachnie przyjemnie. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Ups, moje włosy. Tak lepiej. Masz talent. Dzięki. Moja kolej, żeby spróbować. Auć! Moje włosy. Wszystko w porządku? Wynocha! Ach, ty dziwaku. Ha, czas na dobry sen. Ha. Nie! A. Dzień dobry, śpiąca piękności. Jak wspaniale jest się budzić z idealnymi włosami. Nawet jeśli noc była ciężka, włosy wyglądają oszałamiająco. Jestem taką szczęściarą. Ha. I dzień dobry, dziwaku. Co jest z moimi włosami? Co za bałagan. Zdecydowanie potrzebuję prysznica. To jest pomysł. Pomaga ukryć bałagan. Jestem pierwsza, siostrzyczko, przepraszam. <laughs> Hej, nie fair. Spędzasz tam godziny.
Hej, wychodź! Co ty tam w ogóle robisz? Zasnęłam. Ha? Moje włosy! Nie! Tak, niektóre lekcje mogą być bardzo nudne. Nie można nie zasnąć. Chciałabym być teraz w moim przytulnym łóżku. Czekaj, co jeśli po prostu wyobrażę sobie, że w nim jestem? I ukryję twarz we włosach. Ostrożnie, nauczycielka nadchodzi. A, i absolutnie nic nie zauważa. Sukces! Zamknę na chwilę oczy. Ostrożnie, Chloe, twoje włosy nie zasłaniają twarzy. Hej, śpisz na mojej lekcji? Co za brak szacunku! Wynocha z mojej klasy! <gasps> Ha? Nie! Dlaczego ja? Zawsze ja! A, budzę się, budzę! Pora na śniadanie! Pyszne! Wejdź, Barbaro. Jesteś taki słodki. <laughs> Pachniesz tak pięknie, Barbaro. <laughs> Hej, chłopaki, jestem tutaj! Usiądźcie ze mną! Chodźcie tu! Hej, jestem tutaj! Co? Czy ktoś mnie dostrzega? Czy wiesz, że byłam w reklamie szamponu? Powiedzieli, że moje włosy są idealne dla linii gęstych włosów. Twoje włosy pachną idealnie. Hej, dlaczego wąchasz jej włosy? A dlaczego nie mogę? To moja dziewczyna. Nie, moja! Hej! Hej, ty! Och ty! A masz! To była fajna reklama. Co ja tam powiedziałam? Auć! O, lody! Fuj! Chłopaki, co wy robicie? Tego już za wiele. Słyszycie mnie? Za dużo. Gry sprawiają, że jestem głodna. Potrzebuję trochę chipsów. Co to jest? Włosy Barbary. Fuj! Zaraz się pochoruję. Woda, woda, gdzie jesteś? Fuj! Znowu? Barbara. Nie! Dlaczego? Ochyda! Fuj, fuj! O nie, tylko nie odpływ. Ha? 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 Dobra, wyjmę to, jestem nieustraszona. Ha? Dlaczego to jest takie długie? Fuj, ochyda. Chloe! Chodź do mnie!
O, Niki robi imprezę. Imprezę? Chcę pójść. Będę gotowa za minutę. Tak, tak, za minutę. Jaką fryzurę powinnam sobie zrobić na imprezę? O, wiem! Hm. Ach. Ach. Kogo ja oszukuję? Ilość wielkości fasoli. Kogo ja oszukuję? Zawsze potrzebuję butli szamponu, żeby umyć moje włosy. Wszystko, co muszę zrobić, to wysuszyć włosy i... Chloe? Ups. Przepraszam. Ha. Skoro nie dotarłyśmy na imprezę, może zabawimy się robiąc sobie nawzajem fryzury. Okej, ja pierwsza. O, wspaniale. Wow, to jest ładne, podoba mi się. Super. Idealne. Teraz twoja kolej. Robię super fryzury. Zazwyczaj. O, to jest pomysł. Idealnie, jestem genialna, patrz. Co? Dziękuję. Pa, Barbaro. Pa, siostrzyczko, miło cię było widzieć. Może teraz przestanę się martwić o włosy. O, jak zawsze. Chciałabym mieć krótkie włosy jak Chloe.